Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Z historią przez życie. Dziś przejdziemy do omawiania ostatnich dni istnienia Rzeczpospolitej Obojga Narodów w schyłkowym okresie trwania insurekcji kościuszkowskiej. Zapraszam serdecznie. W lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku sytuacja powstania kościuszkowskiego zaczęła obracać się na niekorzyść Polaków, gdy Rosjanie po początkowym zaskoczeniu i pierwszych klęskach poniesionych między innymi pod Racławicami czy podczas insurekcji warszawskiej albo wileńskiej zaczęli odzyskiwać inicjatywę w tym konflikcie i powoli, aż systematycznie ich wojska zaczęły przesuwać się w stronę Warszawy, licząc na to, że wraz z zajęciem polskiej stolicy będą w stanie złamać opór Polaków i doprowadzić do upadku całego powstania. Doprowadziło to w konsekwencji do pierwszego oblężenia Warszawy, które trwało w okresie od lipca do września tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Na całe szczęście dla Polaków oblężenie to zakończyło się ostatecznie klęską Rosjan, kiedy w międzyczasie wybuchły walki powstańcze na Wielkopolsce, co zmusiło Rosjan do podzielenia swoich sił w celu stłumienia kolejnych ognisk oporu, jakie zaczęły tworzyć się w innych częściach Rzeczpospolitej, w efekcie czego ostatecznie we wrześniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wojska rosyjskie odstąpiły spod murów Warszawy, co na pewien czas ocaliło polską stolicę przed upadkiem. Niestety sukces Polaków odniesiony podczas tego oblężenia Warszawy jedynie przesunął w czasie i tak nieuchronny upadek powstania, gdyż zaledwie miesiąc później, dziesiątego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, miała miejsce kolejna decydująca bitwa między Polakami a Rosjanami, tym razem w bitwie pod Maciejowicami. Bitwa ta jednak zakończyła się całkowitą klęską Polaków i masakrą wojsk powstańców, które zostały w tej bitwie niemal całkowicie rozgromione. Cios, jaki zadano Polakom w tej bitwie, był tym większy, że w trakcie tej bitwy ciężko ranny do rosyjskiej niewoli dostał się sam Tadeusz Kościuszko, dyktator powstania. Wraz z jego utratą powstanie kościuszkowskie utraciło lidera, a poszczególni oficerowie i dowódcy polskich oddziałów nie byli w stanie skoordynować działań i ruchów swoich wojsk, w efekcie czego cała insurekcja zaczęła powoli się załamywać. Innymi słowy, od bitwy pod Maciejowicami inicjatywa w całej wojnie należała teraz do Rosjan, a szala zwycięstwa w całym powstaniu nieuchronnie przechyliła się na stronę sił zaborców, którzy powoli zaczęli odzyskiwać kontrolę nad zbuntowaną Polską.
Kolejny cios spadł na Polaków na początku listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, kiedy wojska rosyjskie po raz drugi z kolei podeszły pod Warszawę, rozpoczynając kolejne oblężenie miasta. czwartego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wojska rosyjskie przystąpiły do szturmu na warszawską Pragę, jedną z najważniejszych dzielnic w polskiej stolicy, i w ciągu zaledwie jednego dnia wojska rosyjskie przełamały opór Polaków, wdzierając się do wnętrza miasta. Tam triumfujące wojska rosyjskie dokonały masakry lokalnej ludności cywilnej warszawskiej Pragi, doprowadzając do śmierci tysięcy Polaków, mężczyzn, kobiet i dzieci. Ta zatrważająca rzeź złamała morale oraz wolę walki wśród pozostałych warszawiaków, w efekcie czego reszta Warszawy poddała się Rosjanom praktycznie bez walki, a wraz z upadkiem Warszawy powstanie kościuszkowskie zaczęło powoli się załamywać. Do grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku praktycznie wszystkie duże ogniska oporu Polaków w ramach powstania kościuszkowskiego zostały stłumione. Jako ostatnia broniła się Wielkopolska, gdzie wciąż stacjonowały oddziały polskiej armii dowodzone przez generała Jana Henryka Dąbrowskiego, lecz i one z końcem grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku ostatecznie skapitulowały przed siłami zaborców, a wraz z upadkiem oddziałów powstańczych na Wielkopolsce insurekcja kościuszkowska ostatecznie dobiegła końca. Po prawie roku walk powstanie kościuszkowskie zakończyło się całkowitą klęską powstańców. Ta klęska okazała się ostatnim gwoździem do trumny dla całej Polski, gdyż z początkiem roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego mocarstwa zaborcze Rosja, Prusy i Austria podjęły decyzję o dokonaniu ostatecznej rozprawy z państwem polskim, dokonując trzeciego, ostatniego i największego ze wszystkich rozbiorów. Na mocy tego trzeciego rozbioru, który wszedł w życie na początku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego roku, wszystkie pozostałe terytoria państwa polskiego, które wciąż pozostawały niezależne, zostały podzielone między trzy mocarstwa rozbiorowe, co ostatecznie doprowadziło do tego, że cała Polska została podzielona między trzy mocarstwa. Rzeczpospolita Obojga Narodów, państwo, które istniało nieprzerwanie przez ostatnie ponad dwieście lat, oficjalnie przestało istnieć, a Polska praktycznie zniknęła z map Europy na następne sto dwadzieścia trzy lata. Rozpoczął się długi i ponury w historii Polski okres niewoli trzech zaborców, podczas którego Polacy musieli żyć pod panowaniem obcych mocarstw. Lecz nawet pomimo utraty Niepodległości, wielu Polaków nie zamierzało się załamywać i w kolejnych latach nadchodzącego dziewiętnastego wieku mieli oni podejmować większe i mniejsze próby odzyskania niepodległości dla swojego narodu i przywrócenia Polski na mapę Europy. Co zaś tyczy się samego Kościuszki, to ostatnie miesiące powstania kościuszkowskiego spędził on w rosyjskiej niewoli. Po trzecim rozbiorze Polski pozostawał on nadal w więzieniu Rosjan aż do śmierci jej ówczesnej carycy Katarzyny Wielkiej. Po śmierci Katarzyny Wielkiej i objęciu carskiego tronu przez jej syna Pawła pierwszego Romanowa, nowy władca Rosji udzielił polskim działaczom patriotycznym i narodowym takim jak Kościuszko amnestii politycznej, zwalniając go z więzienia. W zamian jednak Kościuszko musiał złożyć przyrzeczenie, że już nigdy więcej nie podejmie żadnych działań, które uderzyłyby w interesy państwa rosyjskiego. Po złożeniu tego przyrzeczenia i wyjściu na wolność Kościuszko wyemigrował za granicę, gdzie ostatecznie osiadł w Szwajcarii i zmarł w roku tysiąc osiemset siedemnastym, zapamiętany jako jeden z największych patriotów i bohaterów narodowych w dziejach Polski. Podsumowując, w lipcu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku wojska rosyjskie podeszły pod Warszawę, rozpoczynając pierwsze oblężenie tego miasta w nadziei, że wraz z upadkiem Warszawy powstanie kościuszkowskie również wygaśnie. Na całe szczęście dla Polaków w międzyczasie wybuchły walki powstańcze na Wielkopolsce, co zmusiło Rosjan do podzielenia swoich sił i ostatecznie we wrześniu tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku musieli oni odstąpić od oblężenia Warszawy, dzięki czemu pierwsze oblężenie polskiej stolicy zakończyło się zwycięstwem Polaków. Niestety szala zwycięstwa w całym powstaniu ostatecznie przechyliła się na korzyść Rosjan, kiedy w październiku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku pokonali oni Polaków w bitwie pod Maciejowicami. Cios, jaki zadano Polakom w tej bitwie, był tym większy, że sam Tadeusz Kościuszko, ciężko ranny, dostał się do rosyjskiej niewoli, w której spędził ostatnie miesiące powstania. Wraz z jego utratą powstanie kościuszkowskie utraciło lidera, w efekcie czego opór Polaków wobec zaborców zaczął się powoli załamywać. W listopadzie tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku Rosjanie ponownie podeszli pod Warszawę, gdzie czwartego listopada tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku przełamali opór Polaków, obszarze warszawskiej Pragi, gdzie następnie dokonali masakry lokalnej ludności cywilnej, co złamało morale i wolę walki wśród lokalnych warszawiaków, zmuszając ich ostatecznie do poddania całej stolicy. Wraz z upadkiem Warszawy kolejne ogniska oporu Polaków stopniowo wygasały i do grudnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku broniła się jeszcze tylko Wielkopolska, lecz i ona ostatecznie skapitulowała pod koniec grudnia tego samego roku, w efekcie czego całe powstanie kościuszkowskie dobiegło końca, zakończone całkowitą klęską Polaków. Po upadku insurekcji kościuszkowskiej z nastaniem roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego trzy mocarstwa zaborcze, Rosja, Prusy i Austria, dokonały trzeciego, a zarazem ostatniego rozbioru Polski, dzieląc całą Rzeczpospolitą pomiędzy siebie, w efekcie czego Polska na następne sto dwadzieścia trzy lata wpadła w niewolę trzech zaborców, znikając na ponad sto lat z map Europy. Sam Tadeusz Kościuszko ostatnie miesiące istnienia Rzeczpospolitej spędził w rosyjskiej niewoli, w której pozostawał aż do śmierci carycy Katarzyny Wielkiej. Dopiero syn Katarzyny, car Paweł pierwszy Romanow, udzielił liderowi insurekcji kościuszkowskiej amnestii politycznej, pozwalając mu wyjść z powrotem na wolność w zamian za przyrzeczenie, że Tadeusz Kościuszko już nigdy więcej nie podejmie żadnych działań wymierzonych przeciwko Imperium Rosyjskiemu. Na początku dziewiętnastego wieku były dyktator powstania wyemigrował do Szwajcarii, gdzie spędził ostatnie lata swojego życia i zmarł tam ostatecznie w roku tysiąc osiemset siedemnastym. Po dziś dzień Tadeusz Kościuszko jest pamiętany jako jeden z największych polskich patriotów i działaczy narodowych w historii Polski na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku. I to by było wszystko na dziś. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia.